Pierwszy wyścig trzeciego sezonu dookoła świata z WojolRacing już za nami. Podczas pierwszej rundy kierowcy ścigali się na torze w Austrii. A teraz na początek przejdźmy do końcówki wyścigu Splitu F2.
W obu bolidach. Czy Mateusz Kroszkiewicz jest na wystarczająco blisko za Mateuszem Parasiakiem? Jest atak od wewnętrznej, ale nie udaje się. Na tym wszystkim może skorzystać Jakub Sieczkowski. I Jakub Sieczkowski kończy ten wyścig na bandzie. Ależ pech zawodnika Ferrari. Mamy żółtą flagę, tymczasem Mateusz Parasiak broni się przed Kroszkiewiczem. Kroszkiewicz od zewnętrznej stara się wyprzedzić zawodnika Red Bulla. Kroszkiewicz fantastycznie znalazł tutaj trakcję. Idą koło w koło. Idą łeb w łeb do mety. Co zrobi Mateusz Parasiak? Czy on tutaj się jeszcze zmieści? Kroszkiewicz, jak fantastycznie teraz kierowcy wymieniają się pozycją pierwszą i drugą. Mateusz Parasiak koło w koło uderzyli, odbili się od siebie. Znakomita końcówka tego wyścigu cały czas. Idą koło w koło. Kto wygra ten wyścig? Kroszkiewicz od zewnętrznej, Parasiak od wewnętrznej, Parasiak w lepszej pozycji. Co zrobi Kroszkiewicz? Kroszkiewicz w tym momencie dojeżdża do mety jako pierwszy zawodnik. Czy będzie to Parasiak? Mateusz Parasiak spada na drugą pozycję.
Kroszkiewicz!
Kroszkiewicz wygrywa wyścig.
Oraz do splitu F1.
Padać na sam koniec tego wyścigu. Co będzie, jak wyłączą DRS? Tego nie wiemy. Alan Banaszak za Przemkiem Hubaczem, Oskarem Radzio szykuje sobie ten atak. Przemek Hubacz od zewnętrznej traci tę pozycję. Weźmy pod uwagę jego kary, które no nie są nieuniknione, on się od nich nie odwoła. Oskar Radzio wypalony, Przemek Hubacz będzie na torze drugi, ale to Oskar Radzio i Alan Banaszak jadą w tym momencie pod dublet. Przemek Hubacz bardzo odważnie jeszcze próbuje. Próbuje, jakby chciał wygrać na tym torze, jakby chciał odjechać jak najbardziej na te 3 sekundy stawce. Oj, poluje jeszcze Przemek Hubacz i zostawia miejsca po wewnętrznej i Przemek Hubacz zyskuje nam na lidera, wskakuje nam Oskar Radzio z tyłu.
Może wie po prostu, że się odwoła.
W tym momencie Oskar Radzio drugi, Alan Banaszak trzeci, a Tomasz Łobodziec wypadł całkowicie z tej walki. Alan Banaszak, Oskar Radzio, czy oni będą walczyć między sobą? Wątpię, oni będą jeszcze polować na Przemka Hubacza, który w tym momencie nie ma w tym momencie zagrożenia. To już jest ostatni zakręt tego wyścigu, wyjeżdżają na prostą startową. Przemek Hubacz pierwszy dojeżdża na metę, ale jest oczywiście ukarany 3-sekundową karą za limity toru. Oskar Radzio dojeżdża pierwszy, Alan Banaszak dojeżdża trzeci, Oliwier Resiak trzeci, Sokołowski czwarty, Przemek piąty.
Zapraszamy www.wojolracing.pl.